Cześć, tutaj Claoodia. Dzisiaj pokażę, jak zrobić choinki z materiału. Kawałki materiału składam na pół, lewą stroną na zewnątrz. Na każdym rysuję kształt choinki. W wyznaczonych miejscach zszywam materiał igłą i nitką. Odcinam nadmiar materiału. Przewracam materiał na drugą stronę. Pnie drzewek wykonam z patyków. Przyklejam je w środku klejem na gorąco. Podstawę do choinek wykonam z połowy styropianowej kuli, która została po innej pracy. Podklejam ją na tekturce, aby wyrównać powierzchnię i żeby lepiej stała w miejscu. Miejsce łączenia styropianu i tektury maskuję koronką. To nie jest konieczne, ale u mnie były dość duże dziury.
Choinki wbijam w styropian. Można też użyć kleju na gorąco. Na czubkach drzewek przyklejam drewniane gwiazdki. Całą powierzchnię półkuli obklejam białymi styropianowymi kuleczkami. Można też użyć sztuczny śnieg lub watę albo płatki kosmetyczne. Podstawa obklejona, teraz czas na choinki. Przyklejam do nich dokładnie takie same kuleczki ze styropianu. Gotowe! Może mój mini lasek choinkowy zainspiruje Cię do wykonania własnych tego typu drzewek. Zachęcam do oglądania innych moich świątecznych tutoriali. Subskrybuj kanał, daj łapkę w górę i zostaw komentarz. Dzięki za uwagę, pozdrawiam i do zobaczenia.